Cześć, z tej strony wasz Lizboń Wilk. Kolejne będzie kilka odcinków z Among Us. Jakoś to chyba jakoś podzielę. Teraz mam 8 osób, więc będzie aż dwóch impostorów. Więc moje gry wszystkim. Wyciszamy się. Gdzie ja mam pierwszy? Aha, reaktor. Fajnie pytam do tam jest dekontaminacja, to może po prostu sobie gdzieś pójdę gdzie. A dobra, niech tam pójdę. <laughs> No kurde, znowu lightsy, nie. A ja utknąłem. Naprawi ktoś lightsy, czy... Może im... Dobra, zaufam im, dobra, bo i tak nie wyszedłbym. A teraz ktoś pewnie powie, że to ja, bo nie przyszedłem. O nie! XD? O nie, ej, to Limek był chyba. Nie, a nie, to nie był Limek, tylko jakiś czerwony gość. Mam nadzieję, że go znajdą. Kto jest czerwony? Ja nie mogę. Boże, jak on zabija! Ja nie mogę. Ale pieprzon. Ej, może zauważam te ciała w końcu. Ja nie mogę. Ej, jaki dobry impostor. Ja nie mogę. Ej. Ej, on wszystkich wybije. Oni nie ogarnia. Ej, on wszystkich... LOL! Jak wy się na wszystkich tak szybko wybili? Co jest?
Jak? Jak co się stało?
No bo my poza...
Magia.
Najpierw mnie, potem Mepuriego, potem wszystkich. Ja nie mogę.
Ale mnie nie zabi...
Ja na zabiłem na spawnie kogoś jeszcze najpierw.
Ja nie
Mnie
A mnie nie...
mogę.
zabiłeś.
Ja widziałem, że to z Limek, nie?
I chyba jeden AFK stał, czy coś.
Ja widziałem, że trochę, że to z Limek, nie? Bo on tak...
Kurde, no bo on u mnie też był tam dekontaminacji, nie?
Wszedł.
Tak patrzył się na mnie. Dobra.
Merkury chamski i Welkir, ja wiem.
Ale to było szybkie, to było szybkie. Więc teraz trzeba się
Mega.
Aż za szybkie.
nie dać, co nie? Więc trzeba uważać. O co chodzi?
Chodzi.
Co jest?
Co chodzi?
No dwóch martwych mamy, nie? Nie wiem gdzie ciała.
No tak.
Halo, Limek.
Halo.
Limek wyciszony.
No bo zaraz ciebie wyrzucimy, jak tak cicho jesteś.
O kur...
Mi się wydaje, że Lis fejkował taski i ogólnie Blaster
Nie fejkowałem.
był sam u góry w tym silniku.
Ja tam nic nie widziałem, żadnych ciał.
Ja potem go opuściłem.
Gościu, ja nie fejkowałem, ty ciągle mówisz, że ja fejkuję taski.
Ja bym to
Ja nic nie fejkowałem, co nie? Nic nie widziałem.
No nie wiem, bo trochę nudno się gra, więc ja tylko mówię, że to ty jesteś.
Limek.
Nie, nie jestem, nie mam pojęcia.
Bo ty nie umiesz.
Limek imo.
No może.
To jest Torski i ktoś, kto nie umie grać.
Ja bym to powiedział... Ja bym powiedział, że to jest przekozacki, nie? PvP.
Nie wiem.
Ja bym powiedział, że to jest Torski, Torski i Przekoks.
Bo jakby próbował mnie...
Ja tam nie wiem.
Bo on tak...
Dobra, ty nie wiesz, bo ty jesteś impostorem. No, Merkury i Przekoks.
No kto... No...
Byłem blisko.
Czemu nikt żadnych... Czemu żadnych ciał nikt nigdy nie znajduje? O co chodzi? Czemu tak słabo gramy?
Gdzie było martwe ciało?
W Medbayu.
Aha. Mnie tam nie było, ja byłem przy światłach. Chciałem naprawić.
Mepuri? Mepuri zginął.
Mepuri. To ktoś go musiał zabić.
Tak. A teraz kto?
Widziałeś kogoś, ktoś przechodził obok ciebie?
Nie, bo było zgaszone światło.
Ja wiem tyle, że na pewno robiłem tam, gdzie jest tego. Ten na początku spawnu. Wiecie, to zadanko.
Tak. Gdzie trzeba nacisnąć spację. Tak wiemy.
No, no.
Ja nic nie widziałem niestety.
Więc ja tak ogólnie tam byłem.
Więc ma ktoś... Nikt nic nie widział, co nie, więc chyba skipuję. Nie mam pojęcia.
Macie to samo, że normalnie się trzęsiecie, bo tyle o ludzi?
Nie.
Ja mam tak zawsze.
Ja skipuję.
<laughs> Na mnie
Już jestem.
Czemu na mnie?
Limek zawsze na mnie, co nie? Nawet jak nie ma dowodu.
Ja czekajcie, ja idę kopnąć router z dwóch.
No Boże, chciałem zgłosić. A Limek AFK. Ja pierdolę. Nie mogę. Mhm. Gdybym nie był AFK, to przynajmniej zobaczył to, nie? Nie no, ktoś tu pewnie przyjdzie i zobaczy, że coś jest nie tak.
Gdzie?
Nie wiem, kopnąłem router.
W kafeterii?
Ja mam w ogóle jakieś spadki śmieszne.
Przepraszam, że się odezwę, ale jakbyś nie był AFK, to byś wiedział.
Znaczy byłem AFK.
Były trzy osoby w kafeterii.
Był obok ciebie, idioto.
I tam leżał Wilczek chyba, nie? No, niebieski. Bek.
Trzeba było nie być AFK.
Wydaje mi się, że to jest Sugar Daddy, bo przyszedł do admina. A był wcześniej był w kafeterii.
Ja też to. Ja też mówię to Sugar Daddy, bo on tak chodził, nie? On chciał mnie zabić w tym niewidocznym miejscu. Wiecie, gdzie to jest? Za drzwiami.
Dobra, głosujcie.
Ja nie wiem. Ja byłem AFK, na kogo mam głosować? Jego słuchać czy was?
Dawaj na Sugar Daddy'ego, jak nie, to przekoks leci.
Dobra, przekok straci.
Sugar Daddy jest na 50%, bo on próbował mnie już zabić raz, nie?
Co za idiota.
Kiedy wy to zrobiliście, to ja już robiłem chyba zadanie gdzieś indziej.
Sugar nie Daddy chyba. Mi się wydaje, że to jest Toxki, chodziłem za nim.
Właśnie ktoś zabił różowego przy mnie.
I czekaj, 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 czekaj. Wszedłem z nim, zgasły światła, on poszedł do kwiatków, zrobiłem szybko elektryka i go tam nie było. To on zwentował.
Ja właśnie nie wiem.
Chyba. I jeszcze...
Powiem tak, ktoś zabił aktualnie, jak jest przy reaktorze. Widziałem, jak robiłem to z tymi po prostu, co trzeba Simon Says po prostu zrobić. I ktoś zabił różowego.
Aha.
Tylko nie widziałem kto, bo chciałem właśnie uciec, ale zwołałeś emergency meeting.
No to nie wiem, ja najpierw to chwilę wypierdoliło, jak nie, to jesteś ty i wygrałeś.
No.
Albo Blabster, a właściwie...
Ja Torskiego chyba, albo Torski, albo Przekoks.
Mhm.
Przekoksowi ufam.
Przekos tam niby chyba robił jakiegoś taska, chyba że udawał po prostu, mimo że nikt go nie widział.
Jednak. No nie, bo mam bardziej na Torskiego, ty jeszcze mówisz, że to był ktoś inny.
To nie wiem.
Znaczy to ty mogłeś być
Chociaż on w ogóle nie wentało, to chyba raczej ten Torski. On był taki podejrzany. Mam nadzieję, że to oni wygrali.
GG.
GG, czy nie? A, no i...
Jej! Brawo! Czekaj, gdzie to?
Weź cicho bądź.
Gdzie było ciało?
Stało?
Gdzie? Gdzie?
Gdzie?
Bo mnie wywalono. Wywaliło mnie z serwera. Halo.
Medbay.
No wiemy.
Kto gdzie był? Lis był ze
Nie mogę
Ja byłem w adminie.
mną.
wejść.
Torski nie wiem gdzie był. Przekoks schodził z kafeterii. Przekoks, Mercury, Sugar Daddy zrobił self-reporta.
Powiedzieć wam, gdzie byłem? Labo.
Aha.
Ale to za bardzo i tak nic nie
Skipuję i tyle, bo nie...
Dobra, Przekoks.
pomoże, więc...
Dobra, przekoks? Okej.
Teraz byłem w adminie.
Zobaczymy.
No bo poszedłem z kafeterii. To niezbyt tak wentować.
Zobaczymy, zobaczymy.
Nie zobaczymy, bo nie widać.
Mhm.
Mhm.
W sensie zobaczymy, bo prawdopodobnie tego, co wywaliło, już był na przykład killerem.
Mhm.
W sensie jakim killerem, kurde, to nie DBD.
Tak?
Torski był u góry, Lisowski był z prawej i Sugar Daddy był też z prawej.
O kurde, ile nam poumierało. Ja nie mogę. Mhm.
Co jest?
A, bo on pisze, dobra.
Gdzie może na czat, bo on pisze.
Zdaniem niebieski.
Niebieski udawał. Jak to udawa?
Jak nie niebieski.
Ja robiłem maszynę, tylko nie wiedziałem, co kupić, bo kupiłem wszystko i dopiero wtedy mi zaliczyło. Bo nie wiedziałem, co kupić, bo za każdym razem co innego.
Tak? Przyznajesz się?
Jąka się, jąka się.
Przyznaję się do czegoś, że nie.
Jąkasz się, jąkasz.
Przyznaję się do tego, że nie wiedziałem, jak wykonać moje zadanie.
Jąkasz się.
Fioletowy.
Przegrał, przegrał.
Okej, miłej przegranej wam wszystkim.
Jąka.
Miłej przegranej.
Och, Daddy.
Jak nie fioletowy, to niebieski.
Miłej przegranej wam wszystkim, naprawdę.
Znaczy niebieski.
Gratuluję.
No bo jesteś impostorem może?
Brawo, Torski, porobiliśmy to. Porobiliśmy to, Torski. No. Torski, ty jesteś ty, czy to jest Sugar Daddy? A, XD.
Ciekawe, kto teraz.
O co chodzi?
Pewnie Sugar.
Nie wiem, Torski, to tak nigdzie nie przy mnie chodziłeś, więc w sumie gdybyś przy guziku nie jestem.
Pewnie Sugar, bo on na mnie właśnie mówił, że ja niby. Kurde, mam nadzieję, że na tego fioletowego zagłosuję, bo fioletowy to jest na 100%. Nie, chyba że Torski by był. Ale nie, raczej Sugar, bo on na mnie zwalał.
No i Sugar Daddy czy Torski?
Dobra, GG. Dwa razy pod rząd.
No.
Dwa razy pod rząd. Ciekawe jak.
Kto?
Nie wiem, Torski do mnie przyszedł Sugar Daddy.
Mhm. To czemu zwołujesz, skoro nie wiesz?
Co?
Przecież cały czas próbuję i nie da rady.
Nie no, troluję. Trollowo, dla mnie to jest list.
Twój stary to jest.
Ja skip.
Jeszcze raz zwołasz bez żadnych podstaw, to ciebie zaraz wyrzucimy.
Kogo?
No Limka, bo on zwołuje i nie ma, nic nie mówi totalnie.
Ale tak jest mało osób.
Ile osób nam nie żyje, bo musimy kogoś chyba wygłosować, co nie, bo przegramy zaraz. Mepuri nie żyje, on już wcześniej nie żył, czy?
Ja widziałem Sugar Daddy za mną chodził, a ja chodziłem za Lisowskim.
No właśnie, a Torski właśnie, Torskiego coś nie widziałem. Coś Torskiego trochę nie widziałem.
O, jak?
O.
Lis, powiedz chrząszcz brzmi trzcinie. To się
Chrząszcz brzmi w trzcinie.
Dobra, czemu ja mam takie impostora?
Ale to całe, całe.
Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie.
Twój stary.
Dobra.
Ja nawet tylko
Wiedziałem, wiedzieliśmy. Wiedziałem. Mhm. Ciekawe, czy ktoś znajdzie moje ciało. No. Mhm, pomarańczowy, wiedziałem. Wiedziałem, bo on tam tego nie robił, nie? Ja pierdzielę. Mhm. Co? A, no tak, bo to jest pomarańczowy. Mhm, jeszcze zielony, no. Fajnie. Super gra. Halo? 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 Nie, nie zrobię, nie. Serio, ej, pamiętacie, jak były po raz pierwszy światła? To tam oni, ten brązowy i zielony stali, znaczy nie, tylko oksygen, oni tam stali i nic nie robili u góry.
Hehe. Hehe.
Ja oksygen zrobiłem właśnie, ale powiem wam tak, to jest śmieszne, bo zabiłem tyle osób i te tylko ciała
Dzięki, Blastek.
Jak byście się dali tak zrobić, co nie?
leżące.
Nikt prawie już nie żył, nie? Nikt nie spróbował spotkania, że ej, chyba kilku osób nie ma coś nie chodzą.
Piątka, Blaster.
Aha, gdzie to było?
Gdzie?
Ja mogę powiedzieć tak.
To jest Limek, Limek zabił i się wrócił zreportować ciało.
Jak dla... Ale on nie żyje.
Nie żyję, cepie. Nie troluj.
Ej, dobra, dobra. Więc tak, powiem coś.
Na mnie zwalasz zatem.
Ja byłem tak, z Mepurim byłem w oksygenie, więc Mepuri jak dla mnie jest trochę czysty i ja też. Blasber widziałem, że się skanował, więc ktoś z reszty, co nie?
Nie ma skanowania, by the way, nie?
Pomarańczowy, brązowy i fioletowy.
Wyłączone.
Ej, chyba fioletowy, bo on mógł zrobić self-reporta w sumie. Ej.
Zrobił self-reporta, bo ja poszedłem zobaczyć, czy nie ma tam ciała i
Co?
Aha.
Ale czekaj, czekaj.
on poszedł i zreportował je.
Wiem, że jestem chciałem
Ja poszłem na
Dobra, powoli, bo nic nie słychać, nic nie słychać.
wspomnieć,
Powoli, każdy po kolei.
że jestem nieżywa, ale chciałem przypomnieć zasady gry, czyli nie ma animacji ani potwierdzenia ejectewa. Tego ejected nie ma potwierdzenia.
No.
Ja poszłem robić tego.
Ani animacji.
To zrobili sabotażem.
Mhm.
Nie wiem, to ciekawa gra będzie.
Dobra, to...
Bardzo ciekawe.
Ha, musimy kogoś wyrzucić w sumie, bo...
Skipujemy.
To jest Limek, zrobił self-reporta.
Albo i nie. <laughs>
Ja nie żyję już na to.
Dobra.
Lisek, lisek, lisek.
Nie, nie jestem ja. Nie, nie jestem.
Albo życie zielonego, życie zielonego.
No nie, nie.
Dobra.
Czerwony zawsze jest sas, więc...
Nie żyję.
<laughs> Tak.
Opis.
Czerwony szybki, czerwony jest szybki, to wiecie.
Nie, nie mam pojęcia. Ale jak dla mnie fioletowy jest trochę sus, co nie, bo... Aha. Okej. To może i nawet w sumie nie był. Mamy trochę martwych ciał, więc powinniśmy zastanowić się nad tym, kto jest najbardziej podejrzany.
Moim zdaniem to jest U,
To.
Jak dla mnie Torski, bo on trochę tak dziwnie chodzi, co nie?
moim zdaniem, bo ma taki movement.
Na przykład czasami za mną podąża, nie?
No właśnie tak chodzi, jak, w sensie tak nie robi zadań, tylko tak chodzi sobie za ludźmi.
No. Torski jest podejrzany strasznie.
A może zawsze trollować, nie?
No bo głupie.
Dobra, jak chcecie, to tak.
Ciekawe, czy dobrze.
Lisek, wiesz co robić.
Tak, brązowy. Na 100%. Blasber jest dla mnie czysty, bo on razem ze mną czekał na przycisk.
Czemu ja?
Bo ty gdzieś poszedłeś, a my czekaliśmy na przycisk.
Czemu ja? Nie, ja se poszłem zrobić zadanie, nie?
Aha, jasne.
Jeszcze miałeś taki movement robienia, chodzenia byle gdzie za ludźmi, więc no, nie robię zadań.
Serio. Bo się szedłem za zadanie, nie? Cholera.
Wiedziałem.
Kek.
<laughs> Kek.
Ej, ale znowu było BS.
Ale to był troll.
Dwa razy pod rząd.
Specjalnie robiłem.
Dwa razy pod rząd byłem.
Znalazłem brązowe ciało, to było w przejściu tym drugim, co nie, jaki jest pionowe. Jak dla mnie to jest Limek, bo on stał na tym, wiecie, tam. On stał cały czas w tym pierwszym pokoju, nie ruszał się i nagle się włączył ten. Więc jak dla mnie to jest Limek. Musimy kogoś wyrzucić.
Ja na Discordzie właśnie się reklamuję.
Albo Lisowski, albo Mepuri.
To jest lis. Ja nawet nie wiem, co się działo, ja siedzę na Discordzie, ja się reklamuję na serwerze innym.
Nie, ty stałeś AFK, co nie? Specjalnie udawałeś, co nie?
Kurwa, stałem AFK.
Że nie stałeś przy żadnym zadaniu, nie stałeś przy żadnym zadaniu i stałeś w miejscu.
Bo stałem AFK, bo ja piszę na Discordzie, chłopie.
To się nie stoi AFK w tej grze, bo jesteś podejrzany.
Kogo mamy w końcu? To w końcu na kogo mamy głosować?
To jest Lisowski, który próbuje mnie zrobić
Coś macie do
Nie mam, kurde,
ze strony
czarnych?
znalazłem ciało, stałem z tobą, poszedłem
bar.
Mepuri, to jest Mepuri, to jest Mepuri.
potem.
Ja byłem przy
Coś macie do czarnych?
Dobra, dziękuję, przegraliście tę grę właśnie,
Limeku byłem.
No, bo zjebany jesteś, nie wiem czemu ty na mnie od razu.
idioci. Sam jesteś zjebany.
Kek.
Mam nadzieję, że na zielono.
Rób to, co chce, to ja głosuję na Mepuriego.
To jest Limek. Albo to jest Limek, albo to jest Mepuri.
Ja głosuję na Mepuriego.
Lasber.
Rób to, co chce, to nawet nie wiem, co się działo w tej grze.
No, Lisek, ja jestem impostorem. Miałeś rację.
Nie.
Miałeś rację. Miałeś rację, bo stoję z tobą teraz w Wiktorii.
Ale on mnie zabił.
Miałeś rację.
Ej, on normalnie szedł, nie? I perfidnie mnie zabił. Perfidnie normalnie.
Nie, Blazber. Aha. Ciekawe, czy Limek przyjdzie. Limek, idioto, idź tam, bo zdechną wszyscy. Nie. Idiota nam chyba został, chyba że to on... Nie, tylko jeden impostor jest.
Przy wejściu do dekontaminacji zobaczyłem Liska.
Gdzie działo?
Ja chcę powiedzieć, ja wiem może, że kto to być. Może być Mepuri, bo on tak trochę chodził, chodził za mną i jakby próbował mnie zabić, tylko że miał cooldowna.
Pierdzielę. Mhm.
Nie.
Nie.
Mi się coś wydaje, że to może być self-report, bo ja tam
Ale...
No, no.
czekałem, aż ktoś przyjdzie, nikt nie przychodził, a ta dekontaminacja była przeze mnie użyta, więc trzeba było poczekać.
Czekaj, chyba zielony.
A powiedz mi, co masz na swoje usprawiedliwienie?
No co ja poradzę na to, że próbujecie wywalić niewinną osobę, a ty po prostu próbujesz nas oszukać.
Nie, nie jestem. Ja właśnie robiłem, jak pamiętam, jakiegoś tam stateczka, który musi dochodzić do tych. Dochodzić do planet, a po chwili musiałem też karty.
To ile jest punktów? Ile jest punktów, żeby przelecieć przez te planety?
Nie było żadnych punktów, po prostu było, wiem tyle, że jest 4 planety chyba. Do przelecenia. Jakby to nie...
Imo Master. Jest 5 punktów.
Ale liczysz z tym, gdzie jesteś, czy z tym, gdzie musisz dolecieć? To zależy, nie?
Uf, Limek, jaki ty jesteś. Ale to chyba był on, czy nie pamiętam już.
GG.
Dziękuję wam. Kurwa, nie. Jebany zielony. Mam nadzieję, że ktoś go znajdzie. Self-report, jebany.
Gdzie?
Admin.
Od razu chcę powiedzieć, że chcę wybielić Limka, bo widziałem, że się coś tam skanował i dawno by mógł mnie zabić, ale tego nie zrobił, nie? I ja też bym mógł go zabić.
Siedziałem w reaktorze.
Blaster, jak tam Blaster był rzeczywiście po lewej stronie,
Self-report, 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 please.
Ja mogę jedynie co powiedzieć, to wiem, że była użyta...
dopiero go znalazł. Że jesteś impostorem.
Nie. Że taką...
Więc może to być Mepuri. Albo Blaster, albo Mepuri.
Chciałbym... Dajcie mi kurwa powiedzieć!
Nie przeklinaj.
Dziękuję.
Proszę nie przeklinać.
Chcę powiedzieć, że przede mną była użyta dekontaminacja, ale nie było tam nikogo, bo sprawdziłem po obu stronach.
Ale...
Plasper, please, to jest self-report.
A.
Czyli ktoś mógł zwentować ode mnie z dekontaminacji, w sensie tam, gdzie jest reaktor, labo i takie inne. I zabić go tam po prostu.
Albo przecież jeszcze przez wenty, nie?
Mi się wydaje, że chyba went co jest... Chyba ten went jest tylko...
Każdy went łączy z każdym wentem na tej mapie.
Nie dokładnie, nie? Nie dosłownie.
No może nie dosłownie, ale przez większość wentów da się przedostać. Tak od laba da się przedostać do elektryka.
No tak. Ale na przykład jest taki na przykład went, że nie może na przykład.
A od elektryka do admina.
No i teraz pytanie.
No i kto właśnie był w adminie?
To właśnie był chyba tylko Lisek w adminie. Jak gdzie ja przychodziłem, chyba był Limek? Mi się wydaje, że był Limek chyba. Przychodziłem obok ciebie. Wtedy i zreportowałem ciało po chwili.
Bo self-reportował, lol.
To Limek w takim razie był.
Nie, nie Mepuri, to jest self-report.
<laughs> A wszyscy
Ja nie mogę.
Ja wam powiem, że to był Limek, ale ja siedzę cicho.
Nie, nie, nie Limek, też nie Limek. Sorry.
What?
To był self-report! On zwentował i potem znowu przyszedł. Ja nie mogę.
Ja zobaczyłem kogoś, kto był w elektryku, znaczy przy reaktorze i ja tak wystraszyłem się i myślałem, że mnie zobaczy i wróciłem się tam.
Co za... <laughs>
Boże, nie dajcie się łapać te self-reporty, serio, podważajcie takie rzeczy.